Ta szczepionka, którą państwa dziecko 5 w 1 czy 6 w 1 dostało, zawiera, jeżeli policzyć to dobrze, ona jest metodą biotechnologiczną uzyskana około dwudziestu kilku antygenów, dwadzieścia kilka antygenów w tej jednej szczepionce. Ja jestem generacją, która dostawała szczepionkę przeciwko błonicy czy krztuścowi pełnokomórkową, czyli brało się całą bakterię krztuśca czy błonicy, rozwalało je się takim biochemicznym młotkiem i te resztki się wstrzykiwało człowiekowi. To było około kilku tysięcy antygenów. Kilka tysięcy białek drobnoustrojów było wstrzykiwanych dzieciom pod skórę czy domięśniowo. Co się okazywało? Taka szczepionka dawała tak burzliwą reakcję immunologiczną, że część dzieci, które otrzymywała taką szczepionkę, płakało długo, nie można by ich było uspokoić, były duże odczyny poszczepienne. Więc wymyślono szczepionki uboższe w liczbę antygenów, one są mniej tych są biotechnologicznie oszczędniejsze, ale dzięki temu można było ich upakować kilka w jednej strzykawce. Więc ta różnica tak naprawdę, jak się temu przyjrzeć w kontekście historii szczepień, ona jest na korzyść. Tych antygenów jest tak mimo wszystko mniej niż to, co dostawaliście być może część z mam, które nas ogląda.